Koniec 2300 dni. Widziałam tron, a na nim siedzącego Ojca i Syna. Wpatrywałam się w oblicze Jezusa i zachwycałam się Jego wspaniałą postacią. Postaci Ojca nie mogłam zobaczyć, gdyż zakrywał ją obłok błyszczącej światłości. Zapytałam Jezusa, czy Jego Ojciec ma taką samą postać jak On. Odpowiedział mi, że tak jest, ale nie będę mogła jej zobaczyć, gdyż jeśli byś ujrzała chwałę Jego postaci, musiałabyś umrzeć. Widziałam przed tronem Bożym adwentystów zbór i świat. Widziałam dwie grupy, jedną kłaniającą się przed tronem i głęboko zainteresowaną, drugą obojętną i niedbałą. Ci, którzy kłaniali się przed tronem, modlili się i patrzyli na Chrystusa. Wówczas On spoglądał na swego Ojca i wydawało się, jak gdyby wstawiał się u Niego. Wtedy światło padało od Ojca na Syna, a od Syna na modlącą się grupę. Zobaczyłam potem niezwykle jasne światło idące od Ojca ku Synowi, a od Syna ku ludowi przed tronem. Lecz niewielu przyjęło to wielkie światło. Wielu wystąpiło z kręgu tego światła i bezzwłocznie je odrzuciło. Inni nie dbali, nie umiłowali tego światła i ono odwróciło się od nich. Niektórzy zaś umiłowali go, podeszli doń i modlili się wraz z tą małą gromadką. Wszyscy z tej gromadki, która przyjęła światło, radowali się i twarze ich świeciły jego chwałą. Widziałem Ojca podnoszącego się z tronu i udającego się w ognistym wozie do Najświętszego poza zasłonę, gdzie usiadł. Potem Jezus powstał z tronu i większa część z tych, którzy stali pochyleni przed tronem, powstała wraz z nim. Nie widziałam jednak żadnego promienia światła, który by idąc od Jezusa oświecał ich beztroski tłum. Wtedy, kiedy Jezus powstał, oni zostali pozostawieni w zupełnej ciemności. Ci, którzy powstali wraz z Jezusem, wpatrywali się w Niego, gdy schodził z tronu i odszedł na pewną odległość. Potem podniósł swą prawicę i rzekł wdzięcznym głosem: czekajcie tutaj, idę do mego Ojca, by otrzymać królestwo. Zachowajcie w czystości wasze szaty, wkrótce wrócę z wesela i zabiorę was do siebie. Później do miejsca, gdzie stał Jezus, podjechał wóz z obłoków z kołami jak ogień w otoczeniu aniołów. Jezus wstąpił do wozu, który go zawiózł do Najświętszego, gdzie siedział Ojciec. Tam ujrzał Jezusa, tego wielkiego arcykapłana stojącego przed Ojcem. Brzeg jego szaty był ozdobiony dzwonkami i jabłkami granatu. Ci, którzy powstali wraz z Jezusem, weszli wiarą za nim do Najświętszego, modląc się: Ojcze, daj nam Ducha Twego. Wtedy Jezus tchnął na nich Ducha Świętego. W tchnieniu tym było światło, moc, dużo miłości, radości i pokoju.
Odwróciłam się, chcąc zobaczyć tę gromadę, która nadal była pochylona przed tronem. Nie wiedziała o tym, że Jezus ich opuścił. Wydawało się, jakby przed tronem pojawił się szatan, usiłując dalej prowadzić dzieło Boże. Widziałam ich, jak patrzyli na tron i modlili się. Ojcze, daj nam Twego ducha. Wtedy szatan natchnął ich nieświątobliwym wpływem, w którym było światło i dużo mocy, lecz nie było w nim słodkiej miłości, radości i pokoju. Celem szatana było utrzymanie ich w zwiedzeniu oraz oderwanie i zwiedzenie dzieci Bożych. Dziękuję.